Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Rozmowy Mocy. Zapraszam na poniedziałkowe przesłanie anielskie. To będzie krótka wiadomość z jednej karty. Zapraszam do wyboru grupy. Grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. Nie spieszcie się, zamknijcie oczy, weźcie wdech i wydech. Otwórzcie oczy i grupa, na którą padnie wasz wzrok, jest waszym wyborem. Zapraszam. I witam cię serdecznie, grupo pierwsza, na twoim przesłaniu. Ojej, patrzcie, jaka fajna karta. Siódemka wody. I przesłanie tej karty mówi tak. Możesz stanąć przed złożoną decyzją i będzie trudno wybrać spośród dostępnych opcji. Zrób niezbędne rozeznanie lub poszukaj porady u mentora. Nadszedł czas, aby przestać odkładać sprawy na później i wziąć się do działania. Jeśli przyciąga cię konkretny kielich przedstawiony na tej karcie, jego kolor, kolor czakry, niesie znaczenie i oferuje wskazówki, gdy dokonujesz wyborów. No więc ja Wam pokażę te karty. I takie tutaj są kolory. Czerwony oznacza dom, pieniądze, bezpieczeństwo. Pomarańczowy oznacza kreatywność, uzależnienia i seksualność. Żółty oznacza władzę i kontrolę. Zielony oznacza miłość i uzdrowienie. Jasno-niebieski oznacza komunikację i mówienie prawdy. Ciemno-niebieski oznacza wizję i zdolności parapsychiczne. Fioletowy oznacza duchowość. Dodatkowe przesłanie: skup się i unikaj nierealistycznych oczekiwań. To jest moment, kiedy w tej siódemce wody, która odpowiada siódemce kielichów, znowu w czytaniach pojawia nam się właśnie wezwanie do tego, aby odróżnić marzenie od mrzonki, inspirację od iluzji. I tu jest właśnie to, przestań dryfować w oceanie, co by było gdyby, a zacznij płynąć w stronę konkretnego brzegu. Można fantazjować bez końca, ale jeśli nie wybierzemy jednego kierunku, energia rozpłynie się w mgłę.
Tutaj mamy te kolory i tutaj są takie dodatkowe informacje. Czerwony pyta cię, czy twoje wybory dają ci bezpieczeństwo i fundament. Pomarańczowy kusi kreatywnością, ale ostrzega przed uzależnieniem się od przyjemności. Żółty przypomina, że masz moc, ale czy chcesz kontrolować, czy chcesz tworzyć. Ja bym tutaj jeszcze dodała odnośnie tej mocy w ogóle tworzenia, to jest to, czy jesteśmy kreatywni, czy jesteśmy kopiarkami, czy wpadamy na nowe pomysły, czy recyklingujemy stare idee, zasłyszane gdzieś kiedyś od kogoś. Zielony prowadzi do serca, wybierz to, co uzdrawia. Jasno-niebieski zachęca do szczerości wobec siebie i innych. Ciemno-niebieski otwiera twoją intuicję, ale zaprasza do tego, aby jednak nie uciekać całkowicie w świat snów, żeby właśnie pozostać nogami na ziemi. Fioletowy daje duchową perspektywę, które z tych drzwi prowadzą do większej prawdy, a nie tylko do chwilowej ucieczki. Więc mamy tutaj zawezwanie do uwolnienia się od chaosu i wybrania jednego źródła, z którego chcecie pić. To jest czas, aby oddzielić prawdziwe powołanie właśnie od ułudy, aby skupić się na jednym projekcie, jednej ścieżce, zamiast rozpraszać się na wiele rzeczy naraz. Aby zobaczyć, które marzenia są karmą, a które są darmą. Afirmacja. Moja intuicja wskazuje mi, które drzwi otworzyć. Wybieram z jasnością i działam z odwagą. Całe czytanie o mocy jest obecnie na YouTubie w czytaniach ogólnych, także zapraszam. To jest chyba przesłanie, które nosi tytuł Przesłanie chwili, coś takiego. Także wybierajcie z jasnością i działajcie z odwagą. Takie przesłanie od aniołów dla grupy pierwszej. Jeśli tu byliście, zostawcie serducho w komentarzu. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Namaste. Niech moc będzie z Wami. I witam Cię serdecznie, grupo druga, na Twoim przesłaniu od aniołów. Dla Was szóstka ziemi. Ho, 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 dwójka tutaj rozbija bank. Szóstka ziemi, która mówi, obfitość jest w drodze. No i takie czytania to ja lubię. <laughs> Obfitość jest w drodze. Wszechświat kocha wdzięczne serce i nagradza wdzięczność jeszcze większą obfitością. Możesz być odbiorcą tego daru, albo to ty możesz być dawcą. Dary mogą mieć charakter pieniężny lub przybrać inną formę, taką jak możliwość, porada czy wsparcie.
Nowe możliwości zawodowe pojawiają się dla tych, na których można polegać, sprawiedliwych i odpowiedzialnych. Awans, premie i nagrody finansowe są teraz jak najbardziej możliwe. Z dodatkowych znaczeń tej karty dzielenie się zyskami, to znaczy chyba wasze udziały w firmie procentowe, tak? <laughs> W zyskach firmy. Otrzymanie pożyczki, spłata długów, świętowanie dobrze wykonanej pracy. W tarocie szóstka ziemi to energia równowagi i wymiany. Wymiany, czyli zachowania obiegu energii. Jeżeli tylko się przyjmuje, przepływ zamiera. Jeśli tylko się wydaje, szybko dochodzi do wyczerpania. Ale właśnie obfitość powstaje wtedy, kiedy energia krąży. Mamy też tutaj kartę, symbol wagi, czy też przedstawienie wagi na tej karcie, która właśnie może mówić o takiej energii sprawiedliwego serca. Kiedy jesteśmy w miejscu, gdzie nagroda, wsparcie czy uznanie mogą przyjść, ale z drugiej strony mamy także w sobie siłę, moc i zasoby do tego, aby wspierać innych. W tym wszystkim najważniejsze, klucz całej sprawy jest takie, aby dawać z hojności, dawać z obfitości, z przestrzeni obfitości, nie z obowiązku. Z drugiej strony, jeśli przyjmować, to z wdzięcznością, bez poczucia winy. A jednocześnie zaprasza nas do tego, aby zauważyć, że bogactwo nie opiera się wyłącznie na pieniądzach. No i jak to waga, aby dwie szale stały równo, ważne jest zachowanie równowagi w dawaniu i w przyjmowaniu energii, prezentów czy właśnie darów. Mam tutaj takie słowa, taką afirmację. Obfitość płynie w moim kierunku i przeze mnie. Jestem kanałem wymiany, a każdy dar przyjęty i dany, ofiarowany, powiększa światło obfitości w moim życiu. Takie przesłanie dla Was, grupo druga. Jeśli coś tu dla Was zarezonowało, zapraszam. Zostawcie serducho w komentarzu, aby pokazać, że byliście tu dzisiaj ze mną. Ja pozdrawiam bardzo serdecznie. Namaste. Niech moc będzie z Wami.
I witam serdecznie grupo trzecia na Twoim przesłaniu od aniołów na ten poniedziałek. Dla Was piątka ognia, która mówi tak: doświadczasz pewnych wyzwań. Inni ludzie wokół ciebie mają odmienne cele i wartości i pojawia się niezgoda co do tego, jak należy postępować oraz starcie woli. Ale sukces jest nadal możliwy, tyle że wymaga wielkiego wysiłku. Możesz czerpać przyjemność z tego rodzaju wyzwań albo mogą cię one wyczerpywać. To sytuacja konkurencji. Konieczne będzie, aby każdy spróbował zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby. Potrzebna jest jasność, aby dojść do rozwiązania. Dodatkowe znaczenia tej karty to są zawody takie sportowe, rywalizacja sportowa, uciążliwości, konieczność ustalania priorytetów, utknięcie pośrodku albo właśnie jakieś kłopotliwe szczegóły. No nie da się oprzeć wrażeniu, że piątka ognia to karta konfrontacji, żeby nie powiedzieć tarcia, które aż powoduje, aż wznieca iskry. Jest to 5 różnych zapałek, gdzie każda próbuje rozpalić własny ogień. No i właśnie zamiast zjednoczyć siły, aby powstał wspólny płomień, każda ciągnie w swoją stronę. No i właśnie powstaje chaos. I ten chaos, te różnice poglądów, to ciągnięcie każdy w swoją stronę, właśnie ta rywalizacja, to jest coś, co właśnie wybija z rytmu, zakłóca pewien porządek. No i teraz, jaka u Was jest sytuacja? Czy to jest to, że to Wy jesteście rozrywani przez świat, przez ludzi dookoła Was, gdzie każdy ciągnie w swoją stronę? Czy sami w sobie macie kilka sprzecznych pragnień, które walczą o pierwszeństwo, które walczą o uwagę? I piątka ognia jest o tyle taką kartą rozwojową, że właśnie z tego chaosu, z tego pocierania drasek, no właśnie, może w końcu zaiskrzyć, tak? I jakby zobaczycie, że aha, czyli to tędy trzeba iść dalej. I wtedy właśnie warto ustalić priorytety. Warto wiedzieć, że nie wszystko naraz. Warto wiedzieć, że nie każda walka jest twoją walką, że walki też trzeba umieć wybierać.
I tu właśnie jakby zamiast to przepalać, zamiast się zmagać, zamiast udowadniać coś innym, wybierz właśnie, gdzie chcesz, żeby ten twój ogień zapłonął. Czyli tutaj jest potrzebny właśnie konkret i definicja, jasny wybór. To jest też ustalanie granic, zasad, hierarchii, jakby kolejności celów. Także taka ta piątka mieczy jest porządkująca. Właśnie nie wiem, czy powiedzieć na końcu tego okresu korytarza zaćmień, nowiu księżyca, zaćmienia słońca, sezonu panny, czy właśnie na początku nowego, które właśnie witamy, które właśnie dla nas się otworzyło. Nie ma chyba wielkiej różnicy, czy posprzątamy przeszłość, czy posprzątamy na przyszłość. Gdzieś w tym naszym wszechobecnym teraz będzie w każdym razie posprzątane i od teraz będzie można zacząć właśnie iść nowo wytyczoną, schierarchizowaną, doprecyzowaną drogą. Więc mam tutaj taką afirmację: kieruję swoją energię tam, gdzie ma powstać światło, czy też tam, gdzie ma zapłonąć moje światło. Piękne czytanie dla Was, właśnie pełne ognia i pasji, i choć właśnie być może wiele energii tutaj jest przepalane, to jednak jest to bardzo dynamiczne, bardzo żywiołowa energia, która właśnie mimo wszystko, pomimo tego, że wiele się wytraca, to zostaje jednak mimo wszystko dużo do tego, aby napędzać tą lokomotywę, aby napędzać ten silnik, do tego, aby poruszać się dalej. Takie czytanie dla Was, grupo trzecia. Jeśli coś tu dla Was zarezonowało, zapraszam. Zostawcie serducho w komentarzu, aby pokazać, że byliście tu dzisiaj ze mną. Ja pozdrawiam bardzo serdecznie. Namaste. Niech moc będzie z Wami.